Amelia, zgadnij, co mam. Co to? To rytuał przywołania LABUBU. Luna, mówisz serio? A o co chodzi? LABUBU to po prostu modna zabawka na breloczku. Jak ją przywołać? Właśnie do tego służy rytuał. I co tu jest? Najpierw zasłoń zasłony w pokoju. Potem weź lustro. Fajne, prawda? Szczerze mówiąc, to jakaś bzdura. Co, nie podoba ci się to? Amelia, nie uwierzysz, co mam! To rytuał przywołania LABUBU! Co? <laughs> Żartujecie? Luna też zamierza odprawić rytuał. A daj to tutaj. Nie, ja mam inny. Chcę przywołać LABUBU serii Mystery. A skąd wy w ogóle bierzecie te rytuały? Z internetu. Tam jest specjalna strona. Tak, sprzedają rytuały każdemu, kto kocha LABUBU i chce je przywołać. Kurczę, i jeszcze wydałyście na to pieniądze? No tak. To wszystko oszustwo. A te wasze rytuały wymyślili oszuści. Jeśli nie chcesz, to nie wiesz, ale ja spróbuję. Ja też. Ej, dokąd ty idziesz? Do pokoju gościnnego. Właściwie to ja też tam szłam. No sorry, ale byłam pierwsza. Dobra, pozostaje mi pozostać na parterze. Ziomki, słyszeliście, co one zamierzają zrobić? Zamierzają przywołać LABUBU. Szczerze mówiąc, nie sądzę, żeby im się miało udać. Uff, ledwo udało mi się odzyskać ten pokój od Betty. Myślę, że idealnie będzie się nadawał do mojego rytuału. I tak, zaczynajmy. Najpierw muszę narysować LABUBU, które chcę przywołać. Ziomki, no jak? Myślę, że jest nawet bardzo uroczy. Teraz możemy rozpocząć rytuał. Najpierw szczelnie zasuńmy zasłony. Zapalamy świecę. Dobra, jest. Co jest dalej? Aha, muszę wziąć lustro. Rysunek LABUBU i umieścić go na środku. Okej, pozostało przeczytać zaklęcie. O, wielki LABUBU! Przez kurz i zmierzch przybądź do tego świata! Słyszysz? Otwieram ci drogę! Ej, LABUBU, gdzie jesteś? Właściwie to cię wezwałam. Może muszę to przeczytać jeszcze raz. O, wielki LABUBU! Przez kurz i zmierzch przybądź do tego świata. Słyszysz? Otwieram ci drogę! Tak, ziomki, chyba Amelia miała rację. Rytuał nie zadziałał. Ech, szkoda, nigdy nie zobaczę żywego LABUBU. No i jak, ziomki, jesteście gotowi, żeby odprawić ze mną rytuał? Planuję przywołać o takiego LABUBU! Już go narysowałam. O, Dobrze, zobaczmy, czego potrzebujemy. Aha, musimy wziąć wahadełko i przytrzymać je nad rysunkiem. Dobra, pozostało tylko odczytać zaklęcie. LABUBU, z pomocą starego wahadła przyzywam cię! Przyjdź tu nie po to, by się śmiać, lecz po to, by przeżyć koszmar. Pokaż nam stronę ukrytą w ciemności. No i gdzie LABUBU? Chyba wszystko dobrze przeczytałam. Chociaż zaklęcie brzmi trochę dziwnie, nie sądzicie? No ale i tak nie zadziałało. Ech, dobra, pogram sobie. I tak nie mam nic do roboty.
Dziewczyny, przestańcie odprawiać te rytuały. Chodźcie lepiej napić się herbaty.
Kto zasugerował herbatkę?
Kim jesteś?
Jestem LABUBU. Myślałem, że wszyscy mnie znają.
A skąd się tu wziąłeś?
To proste. Zostałem wezwany i się pojawiłem.
O matko, ziomki, wygląda na to, że czyjś rytuał zadziałał. Przepraszam, ale muszę iść.
Hej, dokąd idziesz? Chcę się z tobą pobawić.
A może zrobimy to później?
Nie, chcę teraz. Wezwałaś mnie.
To nie ja cię wezwałam, zostaw mnie w spokoju. Kurczę, zamknięte. Och, ziomki, widzieliście to? Jedna z dziewczyn naprawdę przyzwała LABUBU. Muszę im o tym natychmiast powiedzieć, ale najpierw musimy się schować. Uff, wygląda na to, że LABUBU mnie nie goni. Zadzwonię teraz do dziewczyn. Tylko nie to. Zapomniałam telefonu z kuchni. Dobra, jeszcze chwilę tu postoję, a potem pójdę do domu.
Zwariowałaś? Dlaczego mnie zaczepiasz? Nie masz nic lepszego do roboty?
Jeszcze jeden! O mamo! Ziomki, w naszym domu dzieje się jakiś koszmar. Muszę sprawdzić, gdzie różowy LABUBU.
Mam cię! Czy teraz się ze mną pobawisz?
Nie, puść mnie!
Nie puszczę! Baw się ze mną, szybko!
Nie, zostaw mnie!
Nie puszczę cię!
Kurczę, muszę szybko zawołać dziewczyny. Betty, Luna, chodźcie tu!
Bawmy się, bawmy się!
Jesteś taki mały. Czemu nie chciałeś do mnie przyjść? Ziomki, słyszeliście? Amelia chyba krzyczy. Amelia? Boże, co tam się dzieje?
Puść mnie!
Amelia, co tu się dzieje?
Dziewczyny, ratujcie mnie!
Uff, wreszcie.
Dziewczyny, co to ma być? Czy mój rytuał zadziałał?
Tak, i nie tylko twój.
Jak to?
Na podwórku biega jeszcze jeden labubu.
Niemożliwe.
Jak nie wierzysz, to idź zobaczyć. O, spójrzcie.
Matko, wychodzi na to, że mój rytuał też zadziałał.
Tak, tylko twój labubu jest jakiś zły.
Za to ja jestem dobry. Chodźmy się bawić.
No dobra, starczy. Luna, no co ty?
Nie mogę się od niego oderwać, jest taki słodki. Dokładnie tak go sobie wyobrażałam.
A może nigdy już się nie rozdzielimy, co?
Dobra.
Okej, starczy. Przepraszam, ale mamy pilne zebranie.
Ej, dokąd idziemy?
Nie odchodź, zaraz wrócę. Chodźcie już.
Ach, ci ludzie zawsze mają tyle zmartwień. Wow, a co to za fajna rzecz? Wow!
Wejdźcie.
No, to o czym chciałeś z nami porozmawiać?
Oczywiście o Labubu. Trzeba z nimi pilnie coś zrobić. Szybko odeślijcie ich z powrotem.
<laughs>
Co? Tylko nie mówcie mi, że nie wiecie, jak to zrobić.
No, szczerze mówiąc, tutaj nic o tym nie powiedziano.
Rozumiem. Luna, gdzie twoje zaklęcie?
Tutaj, tylko też tu nic nie ma.
Dziewczyny, mówicie serio? Co teraz mamy zrobić?
Nie wiem, ale ja chcę zachować swojego różowego labubu. Że co? Widziałaś, jaki on jest wielki? No i co, ale jest bardzo miły i wesoły. Nie zrobi nam nic złego. Tak, tylko wyściska nas do śmierci. Oj, nie zmyślaj. A okej, to ja swego też chcę zostawić.
Co? Ty go w ogóle widziałaś?
Jest zły, jakiś dziwny. Co to za problem? Jestem pewna, zaprzyjaźnimy się. Co to było?
No jasne, zły Labubu zachowuje się jak chuligan.
O, widzisz, twojego na pewno nie można zostawić.
Ej, nikogo nie zostawiamy. Tą dwójkę trzeba zwrócić tam, skąd przyszła.
Jak mamy to zrobić? Nie mamy żadnego zaklęcia.
Więc idźcie do swoich labubu i poproście je, żeby się odczepiły. Wszystko jasne?
Tak.
Tak. Świetnie, to zaczynajcie. Tak, ziomki, nie mogę uwierzyć, że labubu biega po naszym domu. Przy okazji podobają wam się te zabawki? Jeśli tak, to polubcie ten filmik. Chcę zobaczyć, ilu was jest.
Uhuhu. Powodzenia! LABUBU, co ty robisz?
A ty co, nie widzisz? Świetnie się bawię.
Ej, czekaj! Właściwie to chciałam pogadać.
Później pogadamy, chodź, pobawimy się.
No cóż, ziomki, muszę porozmawiać ze swoim LABUBU. Ale skoro jest zły, to postanowiłam się trochę zabezpieczyć. Mam nadzieję, że to mi pomoże. No i gdzie jest ten LABUBU? Hej, LABUBU, gdzie jesteś? Musimy pogadać. LABUBU! O mamo, z bliska jest jeszcze straszniejszy. Cześć.
Czego krzyczysz na całe podwórko?
Ej, spokojnie, właściwie to ja cię wezwałam.
I co teraz? Mam cię całować po stopach?
Cóż, nie musisz całować moich stóp, ale będziesz musiał odejść.
Że co? Nigdzie się nie wybieram.
No, proszę.
Nie! Podoba mi się tutaj. Nic nie możesz mi zrobić.
Ale już obiecałam to Amelii.
To powiedz swojej Amelii, że nigdzie się nie wybieram. A tak w ogóle, dlaczego jesteś tak ubrana?
Ja tak chcę... No, nieważne.
Ach, ci ludzie są dziwni.
Ludzie, to katastrofa. Co ja powiem Amelii? Że LABUBU nigdzie się nie wybiera? Musi się o tym dowiedzieć. O nie, powiem jej, że odszedł. Mam nadzieję, że mi uwierzy. Dobra, starczy. Porozmawiajmy teraz.
Porozmawiajmy? A co to znaczy porozmawiajmy? Nie rozumiem.
To znaczy, że powinieneś mnie teraz wysłuchać.
No, znowu niczego nie rozumiem, ale nie martw się. Pójdziemy sobie na dwór, wymyślę coś ciekawego. Co? Chodźmy, chodźmy, chodźmy!
I co, porozmawiałaś z nim? Prawie.
No to jesteśmy. Teraz będziemy przechodzić przez wiązki laserów.
Jakie znowu wiązki laserowe? Nic nie widzę.
A, zapomniałem wyjaśnić. Są niewidzialne, ale uwierz mi, jest tu ich cała masa. Musimy dotrzeć do bramy, nie dotykając ich. Idziemy.
Ziomki, co mam zrobić? Nie mogę z nim porozmawiać.
Hej, co stoisz jak słup? Chodź!
Przepraszam, ziomki, muszę iść. W międzyczasie sprawdźcie, czy subskrybujecie kanał. Uch, w końcu. Możesz mnie teraz wysłuchać?
Nie, mamy jeszcze jedną niedokończoną sprawę. A teraz zagramy w mini koszykówkę, używając tego kosza.
Więc tak, robimy sobie kulkę z papieru i wrzucamy ją do kosza. Właśnie tak. Teraz ty spróbuj.
A mogę...
Powiedziałem szybko. Świetnie! Teraz spróbuj z zamkniętymi oczami. A teraz spróbuj rzucić zza pleców. Jeszcze raz. Jeszcze.
Dość, starczy!
A ty co?
Mam ci coś ważnego do powiedzenia.
Dobra, ale najpierw umyj ręce.
Po co?
No, dużo się bawiliśmy. Nasze ręce pewnie są brudne, a ciężko jest przyswajać informacje z brudnymi rękami.
Okej, chodźmy umyć ręce.
No dawaj, wchodź!
Hej, LABUBU, co ty robisz? Szybko, otwieraj drzwi!
Nie, myślisz, że nie wiem, o czym chciałaś rozmawiać? Chcesz mnie wyrzucić z domu!
Czyli wiedziałeś o tym i celowo unikałeś rozmowy na ten temat?
Tak, i dlatego wymyśliłem mnóstwo głupich zadań.
Kurczę, otwórz drzwi!
Aha, już otwieram. Posiedź tam trochę, a ja pójdę popływać w basenie.
Ej, gdzie ty jesteś? Otwórz drzwi! Słyszysz? Ziomki, nie sądzę, żeby LABUBU się gdziekolwiek wybierał. Jeśli Amelia się o tym dowie, zabije mnie. Będę musiała jej powiedzieć, że odszedł. Ej, niech ktoś otworzy drzwi!
Luna?
Uff, Betty, uratowałaś mnie!
A co się właściwie stało? Kto cię tu zamknął?
A wiesz, nikt, po prostu drzwi się zablokowały.
Jasne. Pogadałaś już ze swoim LABUBU?
Tak, jasne, pogadałam. Od razu wszystko zrozumiał i poszedł.
Serio? To super.
A jak z twoim LABUBU?
<laughs> Ano, mój też odszedł. Nawet nie musiałam prosić.
Ale mamy szczęście.
Tak.
Tu jesteście, o czym rozmawiacie?
A tak, rozmawiamy o LABUBU.
Jak coś, to pozbyłyśmy się ich.
Tak, odeszły i już nie będą nas niepokoić.
To dobra wiadomość, możemy napić się herbaty. Jakoś tu ciemno. O matko, to dobry LABUBU. Luna, możesz mi powiedzieć, co on tu robi? Nie mam pojęcia. A to kto? Nie rozumiem tego. Kto mógł to zrobić?
Oczywiście, że ja!
Zły LABUBU? Betty! <clears throat> Rozumiem. Betty, Luna, szybko do domu!
A ty to posprzątaj.
Jakbym nie miał nic innego do roboty. Podwórko jest duże, mogę chodzić gdzie chcę.
Okej, nie chcecie mi nic powiedzieć?
Przepraszam, skłamałyśmy, bo LABUBU nas nie słuchają. Naprawdę nie wiemy, jak się ich pozbyć.
Rozumiem, to pomyślimy razem.
Problem polega na tym, że nie wiemy o nich prawie nic.
Właśnie, musimy się dowiedzieć o nich więcej. Musimy się zaprzyjaźnić z jednym z nich.
Zaprzyjaźnijmy się z moim LABUBU. A dlaczego z twoim? Bo mój jest miły i słodki, a twój jest zły. <laughs> Jasne. Twój jest taki miły, że aż mnie mdli.
Co powiedziałaś?
To, co słyszałaś.
Dobra, starczy. Luna ma rację. Spróbujmy zaprzyjaźnić się z miłym LABUBU. To przynajmniej bezpieczniejsze.
To nie fair.
Przestańcie! Chodźmy poszukać LABUBU. Gdzie on się tam kręci po podwórku? LABUBU, gdzie jesteś?
A może już sobie poszedł?
Wątpię. Spójrzcie! LABUBU, co ty robisz?
A co, nie widać? Łapię motyle.
I gdzie one są?
Jeśli ich nie widzisz, to twój problem. <gasps> Wow, patrzcie na tego jasnego motyla! Złapię go! Ach, odleciał, wystraszyłyście go!
Skończ z tymi motylami. Lepiej chodźmy do domu.
Dobra, a co będziemy robić?
No, bawić się?
Wchowanego?
No, możemy w chowanego.
No to się zgadzam, chodźmy szybko!
Mam nadzieję, że nie zburzy naszego domu.
A, chodźmy, zanim LABUBU zmieni zdanie.
Kto będzie szukał?
A dawajcie, wasza trójka szuka, a ja się chowam.
Co za dziwna zabawa w chowanego.
Nic w tym dziwnego, założę się, że mnie nie znajdziecie. Ha?
Dobra, niech będzie trójka to trójka. Idź się schować.
Aha, zaczynajcie liczyć.
Ciekawe, gdzie on się ukryje, skoro ma takie gabaryty.
Nieważne, byleby nasz LABUBU był szczęśliwy. Liczymy.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, gdzie by się tu schować? Gdzie się schować? Oczywiście, za tą zasłoną. Tu mnie nikt nie znajdzie.
27, 28, 29, 30. Szukamy! Jest cicho. Chyba się schował.
Chodźmy szukać.
Tylko może rozdzielmy się. Gdzie jest nasz LABUBU?
O kurczaki, jak mnie tu znalazłaś?
To było trudne, ale dałam radę.
Znowu muszę się schować. Nie idź za mną.
Ach, co to ma być? Gdzie jest LABUBU? A kuku!
O co chodzi? Jak mnie tu zauważyłaś? Hej, dziewczyny, szukajcie mnie! Jak wy to robicie?
Widzisz, zabawa w chowanego po prostu nie jest dla ciebie.
To może lepiej zrobisz coś pożytecznego?
Na przykład?
A, na przykład posprzątasz dom.
O, sprzątanie, to fajne!
No to weź mopa i idź.
Dobra, ale nie wychodźcie na korytarz, zrobię wam niespodziankę.
Nie ma sprawy, jak coś będziemy na górze. Mam nadzieję, że LABUBU lepiej sprząta niż się ukrywa.
<laughs> Tak.
Tak, od czego tu zacząć? Najpierw musimy powycierać kurze. Ups. Lepiej nie dotykać tej półki. Pójdę do kuchni. Dobra, te jajka mi przeszkadzają. Niech na razie leżą tutaj. No, czyściutko. Ups. Oj, chyba przypadkiem zrobiłem omlet. Dobra, wróćmy do sprzątania. Wow, a co to takiego?
Dziewczyny, nasz LABUBU jakoś zamilkł. Nie uważacie, że to dziwne? A o co się martwisz? Może ściera kurze albo coś układa?
Albo niszczy naszą kuchnię. Tak, widzę, że sprzątanie się udało.
No przepraszam, postanowiłem pojeździć sobie na tym.
LABUBU, kurczę, to nie monocykl, tylko robot odkurzający.
A zastanawiałem się, co z nim nie tak. No dobra, chodźcie, przytulmy się.
Nie chcemy się przytulać.
No to poskaczmy.
Skakać też nie chcemy.
No to co mam zrobić?
No na przykład idź się przespać.
Ale ja nie chcę spać.
No, to weź kąpiel.
O, to jest świetny pomysł. Idziecie ze mną?
Trochę później, najpierw musimy tu posprzątać.
No dobra, to bawcie się dobrze.
Uff, w końcu.
Amelia, co to w ogóle było?
Co, ten LABUBU działa mi na nerwy. To on jest problemem.
No to spróbujmy zaprzyjaźnić się z moim LABUBU. No co ty, on jest kompletnie zwariowany, opowiada jakieś bzdury. No i co, i tak nie mamy innego wyjścia.
Betty ma rację, musimy spróbować. Ziomki, wierzycie w nas? Jeśli tak, zostawcie słowa wsparcia w komentarzach.
No a my wyruszamy na poszukiwanie złego LABUBU. Dziewczyny, może powinnyśmy zaopatrzyć się w jakiś sprzęt ochronny. Nie pomoże, już próbowałam. Okej.
Cześć!
Dlaczego ciągle mnie nachodzicie?
Tak sobie myślałyśmy. Może zostaniemy przyjaciółmi.
Przyjaciółmi? Zgadzam się.
Jakoś szybko się zgodziłeś.
A co? Samemu bardzo się nudzę.
No i super, to może posiedzimy razem przy basenie?
Tak, tak, to świetny pomysł. <laughs>
Świetnie, nasze rzeczy już tam są. Pójdziemy tylko po ręczniki.
Tak, tak, nie ma problemu. <laughs>
No i widzicie, zły LABUBU okazał się całkiem normalny.
W sumie tak, ziomki, nadal nie wierzymy, że mogłyśmy się z nim zaprzyjaźnić. Nie wiem, mi to się nadal nie podoba.
Luna, uspokój się, co on może zrobić?
A gdzie nasze rzeczy?
No i co, szczęśliwe? Mówiłam wam!
Kurczę, gdzie ten chodzący brelok? LABUBU!
Tu jestem.
Co ty zrobiłeś? Dlaczego utopiłeś nasze rzeczy?
Chciałem, to utopiłem. Naprawdę myślałyście, że się z wami zaprzyjaźnię?
Ej ty, szybko wyjmuj nasze rzeczy z basenu!
A co jeśli tego nie zrobię?
Albo czeka cię coś złego!
No to chodźcie, chodźcie tutaj, no podejdźcie. <laughs> Widziałyście, co potrafię?
Gratulacje, wkurzyłyśmy go. Co robimy?
Kurczę, jak się go pozbyć? Skąd zdobyć zaklęcie?
Słuchajcie, a jeśli przeczytam swoje zaklęcie od tyłu?
Nie rozumiem.
Czyli jak? No, wziąć słowa zaklęcia i przeczytać je od końca.
W sumie to może zadziałać. Masz jeszcze tą kartkę?
Tak, tutaj.
Czytaj.
Tylko szybko, proszę! Iciomniejc włąkrytą eronstr manżapok.
Ej, co ty robisz?
Ramszok żyć prze...
Przestań natychmiast!
Ipcel ciami eizby odbo.
A, pożałujecie tego! A!
Dziewczyny, nie mogę uwierzyć, to zadziałało!
Hurra! Tak, ale został jeszcze jeden labubu do złapania.
O, dziewczyny, chodźcie!
Nie, dziękuję, mamy ważniejsze rzeczy do zrobienia.
No dalej.
Ongort Itz, Marieit Form,
Nie, proszę, nie rób tego!
Szysius, Ataips, Oget Ot, Dziabrzy On,
Nie, proszę, nie odsyłajcie mnie, nie chcę!
Ububal, Jelkwi O.
Nie!
Udało się świetnie! No cóż, ziomki, nasz filmik się skończył.
Czas się z wami pożegnać.
Nie zapomnijcie polubić filmu i subskrybować naszego kanału. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!